News na dziś. Znacie Kartkiego i jego obecną dziewczynę Nikki? Wiecie, jaka była przeszłość Kartkiego z innymi kobietami? Na profilu dziewczyny rapera, czyli Nikki, ukazało się przerażające story, które zniknęło po niespełna 7 godzinach. Nicole Ślusarz, która na Instagramie posługuje się nickiem I am Nikki, w stories zamieściła zdjęcia posiniaczonej twarzy, a także wyznania, że padła ofiarą zdrad ze strony swojego chłopaka, z którym była 7 lat. Zdradził mnie z czterema kobietami naraz, przez cały czas wmawiał mi, że mnie kocha. Był, pisał, całował, utrzymywał pozory i nagle to. Nigdy nie wierzcie nikomu, napisała kobieta na swoim profilu na Instagramie. Wmawiał, że jestem najważniejsza i że mnie kocha. A jedyne, czym się zajmował przez ostatnie 3 miesiące, to, i tutaj bardzo niecenzuralne słowo, czterech kobiet. I ja w tym najgorzej poszkodowana. Byliśmy razem 7 lat. Dziękuję, przekazała. Nie dość, że zdrajca i kłamca, to jeszcze damski bokser. Nic się nie zmieniło, nigdy. Mam nadzieję, że teraz będziesz już na zawsze skancelowany. Już mnie nigdy nie uciszysz, przekazała. Post dziewczyny został opisany na jednej z grup na Facebooku, gdzie internauci sięgali pamięcią związku Kartkiego z niejaką Wiktorią z 2019 roku. Wtedy wówczas został również oskarżony o przemoc. Wiktorię wszyscy podejrzewali o to, że ona chce tylko zaistnieć, że w ogóle go nie kochała. Bił ją, ona mu wybaczała. Uderzył znowu, wybaczała. Jakoś szczególnie mnie to nie dziwi, patrząc na to, ile kobiet wraca do swoich oprawców. Jednakże jest to dla mnie przerażające. Domyślam się, jak trzeba być zaślepionym i zakochanym, żeby wybaczyć przemoc. Coś, co jest po prostu niedopuszczalne. Śledziłam trochę Nikki i wcześniej kilka razy zdarzyło się, że wstawiła jakieś story, na którym miała siniaki, była posiniaczona, czy w postach na plecach miała siniaki. Ale wiecie, jak to jest. Story znikało, nikt do tego nie przykładał jakiejś większej uwagi. Wiele razy później pisała, że wstawiła te story, że przemyślała, że to jest w ogóle nieprawda, że kłamała, że go nie oskarża o nic, a dzisiaj taki oficjalny statement, już z oznaczeniem jego profilu. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej, uwolni się od niego, odejdzie dla dobra i samej siebie. Jeśli to są fakty, to jest to bardzo przykra sytuacja. Szczerze, lubię muzykę Kartkiego, natomiast przemoc, no nie jest dla mnie do zaakceptowania. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej sytuacji. Dla mnie jest to przerażające i zostawcie obserwację na moim profilu.